Witajcie moi kochani bardzo serdecznie. Przepraszam, że dzisiaj w takich dziwnych okolicznościach przyrody i w takim dziwnym obrazie do Was będę mówić, ale no po prostu sobie tak pół siedzę, pół leżę pod kocykiem, ale strasznie chciałam się z Wami podzielić, więc nie traktujcie tego, że Was nie szanuję, broń Boże. Po prostu chciałabym z Wami się podzielić na gorąco uczuciami, które we mnie buzują, tkwią i no chciałabym po prostu, wiecie, to co mam do przekazania o pewnych książkach powiedzieć. I tu właśnie będzie taki ciekawy vlog, bo wyobraźcie sobie, że ci, którzy już mnie wcześniej oglądali, no to wiedzą, że ja, czytoholiczka, mam pewnych swoich ulubionych pisarzy polskich. I na przykład jednym z tych moich ulubieńców jest Jakub Małecki. Ja przeczytałam jego książek bardzo dużo i to wszystko było jeszcze zanim powstał kanał. No i kochani, ostatnio będąc w bibliotece, jak widzieliście, natknęłam się na dwa tytuły, których nie czytałam, czyli Korowód i Sąsiednie kolory. Korowód wydaje mi się, że to jest najnowsza, jeśli już nie najnowsza, no to przepraszam, ale jedna z najnowszych powieści tego pisarza. No i Sąsiednie kolory, nie najnowsza, jakaś tam wcześniejsza. I to są tylko dwie powieści, które właśnie jakby brakowało mi, żeby uzupełnić i mieć po prostu całą twórczość do tej pory wydaną. I oczywiście na te powieści rzuciłam się <laughs> bardzo z wielką radością, że po pierwsze one są dostępne, po drugie jeszcze ten korowód, taki wiecie, nowa powieść. No i wiedziałam, że będę bardzo zachwycona. No i właśnie, czy tak się stało? Powiem Wam tak, jestem po lekturze Korowodu. Książki już nie mam fizycznie, więc tutaj gdzieś wkleję. No i kochani, ja postaram się o tej książce praktycznie nic nie powiedzieć, bo w ogóle to uważam, że każdy z nas, akurat wyjątkowo jeśli chodzi o tę książkę, to powiem Wam, że jeśli zamierzacie ją przeczytać, to ja tego vloga Wam nie polecam. Omińcie to i dopiero wtedy obejrzyjcie, jeśli tą książkę przeczytacie. Najlepsze jest to, żeby przystąpić do niej nic o niej nie wiedząc. I to też mnie zastanowiło, nie wiem, czy to przypadek, czy celowe działanie, ale jeśli celowe, to doskonale to rozumiem i uważam, że każde wydawnictwo, które wyda tę książkę, nie powinno dokonywać żadnego opisu, żadnej wzmianki, żadnego przytoczenia czegokolwiek, nawet fragmentu z tej książki z tyłu na obwolucie.
Bo ona właśnie w tym wydaniu, w którym ja miałam, nie ma nic i uważam, że to jest piękne i jeśli to jest celowe, to jak najbardziej to rozumiem, a jeśli jest to przypadek, to wspaniały przypadek, bo ja uważam, że akurat do tej książki to niesamowicie pasuje, żeby o niej nic nie było napisane. Wydaje mi się, że chyba każdy czytelnik do tej pory znający Jakuba Małeckiego spotka się tutaj w sobie z takim odczuciem jak zdumienie, zadziwienie, może nawet lekka konsternacja. Ja Wam opowiem właśnie tylko, jakie emocje mi towarzyszyły i myślę, że to Wam wiele powie, jak ostatecznie oceniam tę książkę i dlaczego. Ona jest podzielona na takie różne jakby rozdziały niecyfrowane, ale mają swoje tytuły. No i przeczytałam pierwszy rozdział i myślę, słuchajcie, pierwsza moja myśl, tak trochę teraz będę przesadzać, więc nie traktujcie tego bardzo poważnie, ale tak z przymrużeniem oka. Ale czytając ten pierwszy, powiedzmy tam fragment, rozdział, pomyślałam, co się stało z Jakubem Małeckim. Czytam kolejny rozdział i myślę, no nie podoba mi się to. Może to mi się <laughs> po prostu nie podoba. Co się dzieje? Przecież ja wszystkie jego książki kocham nad życie. Mało tego, pojawia się konsternacja, o co tu chodzi. Słuchajcie, gdzieś tam trzecia, tak, powiedzmy trzecia taka część, no i już jakby rozumiem, o co chodzi, tak, bo to jest bardzo szybko, łatwo zrozumieć, o co chodzi w tej książce, ale nadal mi się to nie podoba. Powiedzmy sobie, no tak po połowie książki wchodzimy w czasy współczesne, mi najbliższe, no i zaczynam się gdzieś tam, wkręciłam się. Dochodzimy do końca i znowu konsternacja. I jedno wielkie pytanie, które myślę, że zrodzi się w umysłach i w sercach chyba każdego czytelnika Jakuba Małeckiego. No właśnie widzicie, ja bym chciała o tym porozmawiać z wami, ale to ma sens, uważam, rozmowa tylko z osobami, które tę książkę przeczytały. Więc ani nie mogę wam zadać, wiecie, pytania, ani nie mogę też poprosić was, abyście właśnie odpowiedzieli na to pytanie w komentarzach, bo ja uważam, żebyśmy tutaj zabrali kawał wielkiego doświadczenia życiowego dla wielu z was. I to zarówno dla osób, które właśnie wcześniej czytały Małeckiego i były nim zachwycone, jak i dla osób, które być może w ogóle to będzie ich pierwsza książka, ten korowód. Ta książka raczej będzie zdumiewać każdego, ale właśnie pytanie, które się tak strasznie rodzi, wydaje mi, mam nadzieję, że nie tylko mi. Wiecie, ja będę szukała teraz osób, które tą książkę przeczytały, ale nie tu na forum, nie na kanale, tylko po prostu tak w życiu, żeby z nimi zwyczajnie porozmawiać. I ostatecznie dla mnie jest to najsłabsza książka na razie Jakuba Małeckiego. Jeśli chodzi o styl pisania, ona jest nadal piękna. On ma taki swój oryginalny, wiecie, kunszt literacki, naprawdę piękny. Te zdania często są jakieś proste, ale bardzo głębokie. Są też oczywiście z taką dozą smutku, jak zawsze. Ten smutek, no to jest to uczucie melancholii, ono dominuje. To się nie zmieniło. Korowód też jest książką, która wywołała we mnie, nie wiem teraz czy większe, czy mniejsze, ale na pewno przygnębienie. I wydaje mi się, że o ile przy innych różnych jego powieściach bardziej chyba oceniłabym takie uczucie jako mega wzruszenie, Tak tutaj po korowodzie byłam przybita. I powiem wam, że nie wiem naprawdę, tak do dzisiaj się zastanawiam właśnie, parę dni minęło od przeczytania u mnie tej książki, że no nie wiem, co mam o niej myśleć, wiecie? Ona chyba też zyska jakby w moich oczach bardziej, gdybym ja ją przeczytała jeszcze raz, ale z drugiej strony ja nie lubię powtarzać książek. To pierwsze wrażenie, które mam, zawsze jest dla mnie najsilniejsze, najlepsze, ale wydaje mi się, że właśnie każdy powinien po nią sięgnąć, nic o niej nie wiedząc, najlepiej nie oglądać żadnych recenzji. Nie wiem, czy w ogóle inne kanały zdecydowały się cokolwiek o tej fabule mówić, bo oczywiście można cokolwiek nakreślić, ale ja właśnie tego robić nie chcę, bo rozumiem ten zamysł autora, przynajmniej bez tej końcówki na razie też, bo koniec jest taki, no właśnie znowu nie chcę wam powiedzieć jaki, nie mogę, słuchajcie, nie mogę wam tego zdradzić, ale koniec też jest taki, który można różnie interpretować, może tak będzie to najogólniej powiedzieć, też wywoła skrajne różne emocje, wiecie, i pozytywne, i negatywne pewnie, w zależności od człowieka. Jeśli chodzi o treść i fabułę, to ona mi się za bardzo nie podobała. To znaczy podobała mi się już bardziej w tej drugiej części, ale widzicie, pierwszy raz miałam takie uczucie, że nie mogę powiedzieć, że cała ta powieść mi się bardzo podobała i że żałuję, że już ją skończyłam. Gdyby cała ta książka była taka, jakby powiedzmy 1/3 jej pierwsza, no to powiem wam szczerze, że miałabym bardzo jakieś takie negatywne zdanie, że to nie jest mój Małecki, to nie jest pióro Małeckiego, które ja tak bardzo kocham, ale jest to coś oryginalnego. Właśnie bardzo jestem ciekawa, jak wy to odbieracie, bo dla mnie Korowód jednak troszeczkę jest oryginalny i odbija się od tamtych książek. Jest po prostu inny. No i teraz, kochani, zaczęłam książkę drugą, przeczytałam jej bardzo mało, czyli Sąsiednie kolory, jak widzicie. I na razie wkręcam się dopiero w treść, więc tu niewiele mogę wam powiedzieć. No na pewno ten start jest już dla mnie fajniejszy, więc na razie wydaje mi się, że ta książka spodoba mi się bardziej. Więc tu oczywiście ja się jeszcze raz z wami połączę i powiem ostatecznie, no po przeczytaniu tej książki, co sądzę. Tu już widzicie, tu jest jakiś opis. No ja generalnie w ogóle nie czytam opisów, ja już tak robię od paru chyba lat, co najmniej 2 czy 3, że jednak nie czytam. I dzięki temu, że nie czytam, ja mam największą frajdę z czytania, tak to dla mnie. Ja to odkryłam, że wolę nie czytać i nic nie wiedzieć, co się kryje w środku książki, ewentualnie gatunek, który czasem jest tu napisany, prawda, na okładce. No jeśli chodzi o Jakuba Małeckiego, to ja wiem, że to jest literatura piękna, wiem, że będą dobijały uczucia, dominowały, <laughs> przepraszam, może dobijały też, ale przede wszystkim dominowały właśnie uczucia takiej melancholii, smutku, przygnębienia, jakiejś takiej zadumy, wzruszenia, więc to jest niezmienne w każdej książce, a ja bardzo, jak wiecie, smutne książki lubię. Zobaczymy, jak tu będzie ta fabuła. No jeszcze nic zupełnie nie wiem, słuchajcie, poznałam taki wyrywkowo parę postaci, tak, i na razie tutaj się wkręcam właśnie w tą całą historię. Ale na samym końcu, myślę, tego filmu Wrzucę Wam wszystkie te tutaj okładki książek Małeckiego, które czytałam i dosłownie 2-3 zdania powiem o każdej z nich. Początkowo miał być tylko o Korowodzie, ale stwierdziłam, że ponieważ o Korowodzie tak niewiele moim zdaniem powinno się mówić i lepiej jest, żebyście ludzie nie oglądali żadnych recenzji Korowodu, tylko po prostu go przeczytali i sami wyrobili sobie zdanie, niczym się nie sugerując. Wiecie co? Mi się wydaje, że jak ja bym zaczęła w ogóle przygodę z Jakubem Małeckim od Korowodu, to kto wie, czy ja w ogóle bym z taką chęcią i wielką miłością podeszła do jego pozostałych książek. Ja zaczęłam przygodę z Małeckim od Józefa i to też jest ciekawe, bo tam jest akurat pewien realizm magiczny. Ja tego nie lubię, a w tej książce naprawdę mi się to podobało, wciągnęłam się i zrozumiałam, czemu ludzie się tak bardzo zachwycają Małeckim. I rzeczywiście każda kolejna książka, po którą sięgałam, wywoływała we mnie naprawdę takie uczucia natury uwielbienia, och i ach, wielkich zachwytów i rzeczywiście każda, naprawdę każda powieść do tej pory czytana podkreślała i upewniała mnie w tym, że to jest jeden z najlepszych pisarzy polskiej literatury pięknej i że ja zawsze będę go miała na piedestale, bo niesamowite uczucia we mnie wywołuje. I to się nie zmienia. To jest bardzo wrażliwy człowiek, bardzo wrażliwy pisarz i w Korowodzie też to udowadnia i w Sąsiednich kolorach również, już nawet na tym początku. Ale mówię, no coś takiego było, widzicie, że Korowód nie za bardzo mi się podobał. No i teraz jestem ciekawa, co w związku z tym będę sądziła o Sąsiednich kolorach. Słuchajcie, jeszcze mi się coś przypomniało. Jeszcze czytając Korowód, zwłaszcza właśnie tą pierwszą połowę książki, miałam też takie pytanie i takie sobie zanotowałam jakby w tym moim, wiecie, kajecie, gdzie tak na bieżąco piszę swoje odczucia pierwsze takie, albo coś chwytliwego bardzo, że po co to wszystko? Wiecie, takie coś zapisałam właśnie, czemu autor to robi w ogóle? Po co to jest? Jaki miał zamysł tej książki? I później to się wyjaśnia, więc gdzieś tam ja rozumiem właśnie konstrukcję tej książki, która jest oryginalna. Wychwyciłam to, co każdy z was też wychwyci czytając, no ale właśnie no nie chcę za wiele powiedzieć. Ta książka jest, słuchajcie, chyba taka, no właśnie to jest pytanie, nie? Wydaje się intymna, osobista, no nie wiem, no kurczę, tak bym chciała z wami porozmawiać, ale właśnie no nie mogę, żeby wam po prostu nie odbierać przyjemności z czytania. No naprawdę, nie spodziewałam się tego, więc na razie jest to takie jedno wielkie zaskoczenie roku, nie do końca pozytywne dla mnie, ale właśnie zdumiewające. Że pisarz, którego tak bardzo, bardzo kocham i nadal nie zmieniam o nim zdania, napisał książkę, która dla mnie jest słabsza. A ona chyba wcale nie ma jakichś takich, wiecie, właśnie złych ocen. Wydaje mi się, że dużo ludzi ją bardzo tak wysoko ocenia. Czegoś mi tu zabrakło, wiecie? Wiecie, macie ulubionego pisarza i oczekujecie po nim bardzo, bardzo, bardzo wiele. I nagle jest książka eksperymentalna. No ja myślę, że Jakub Małecki też sam pisząc to chyba zdawał sobie sprawę, że on to troszkę inaczej tutaj buduje ten świat. Jestem ciekawa, co wy o tej książce myślicie, ale wiecie, to jest fajne, że książka wywołuje aż w nas tyle emocji.
Skończyłam książkę Sąsiednie kolory i muszę Wam powiedzieć, że to jest znowu ten Jakub Małecki, którego ja kiedyś poznałam, pokochałam całym sercem i którego powieści sprawiły, że to właśnie ten pisarz należy do chyba nawet trójki ulubionych pisarzy polskich według mnie. Oczywiście jest to zawsze subiektywny ranking, natomiast ja przeczytałam naprawdę jego książek dużo i powiem Wam, o ile ostatnie spotkanie, czyli ten korowód, to nie było do końca moje i takie najbardziej moim zdaniem oryginalne i eksperymentalne, tak tutaj w Sąsiednich kolorach mamy znowu bardziej taką zwartą, jednolitą historię, no i przede wszystkim piękną i smutną. Oczywiście nie odbieram smutku korowodowi, bo tam to też jest również przejmujące przygnębienie. I oczywiście no to jest domena jego książek. To jest pisarz wrażliwy i pisze nam o bardzo wrażliwych ludziach. Kochani, w Sąsiednich kolorach akcja toczy się w 1926 roku, a więc też ja nie lubię za bardzo tych czasów historycznych, ale powiem Wam, że w tej historii mi to w ogóle nie przeszkadzało, ponieważ ta cała historyjka, która była wymyślona, ta cała fabuła była tak intrygująca i tak dla mnie były powiązane te postaci, że w ogóle nie zwracałam właśnie uwagi na ten jakby czas, ten tor historyczny, w jakich miały miejsce wydarzenia. No i powiem Wam, że jest tu znowu pełna książka postaci zagubionych. Mamy tutaj pewnego stolarza, który od dziada, pradziada, można powiedzieć, zajął się tworzeniem, wytwarzaniem trumien i ma takie niezwykłe swoje troszeczkę oryginalne, może ekscentryczne hobby. Prowadzi pewien zeszyt właśnie w związku z tymi denatami, których on nazywa zupełnymi. Mamy też jego żonę, która cały czas nie może się pogodzić z tym, że nie dała mu syna, ponieważ mają oni dwie małe córeczki, Polę i Misię. Też ten główny bohater nie może się ciągle pogodzić, jak zresztą i jego rodzice, którzy bardziej wegetują niż żyją. Żadne z nich nie pogodziło się z tym, że brat Krystiana, właśnie tego głównego bohatera, niestety targnął się na swoje życie. Mamy tutaj też wątek pewnego olbrzyma, człowieka, który nigdy nie myślał, że spotka go miłość. Mamy tutaj też wątek pewnej szalonej kobiety, mamy wątek kryminalny pewnego niecnego czynu, za który nie został nigdy nikt ukarany. Mamy też pewnego syna lekarza, który ma jeszcze inny problem, ponieważ nie może pogodzić się z tym, że w porę nie zareagował, że widział coś, ale nie zrobił nic, a mógł zrobić bardzo wiele. Ogólnie tutaj tym postaciom w tej książce towarzyszy przede wszystkim poczucie winy i wyrzuty sumienia. I myślę, że no jak zwykle u Jakuba Małeckiego dokonuje się coś takiego, że to życie jest bardzo takie kruche i bardzo Trudne. Tutaj czuć z każdej strony taki ból egzystencjalny. Jest tu mnóstwo postaci, które nie mają dosłownie siły wstać z łóżka, ale wstają, no bo wiedzą, że trzeba żyć, tak, trzeba zarabiać. Są tu też osoby, które myślą, jak to zrobić, żeby to był ostatni dzień ich życia. Naprawdę ta książka jest ciężka, słuchajcie. Tutaj na okładce mamy namalowaną pszczołę, kormorana i takiego niby psa, czy też wilka i rzeczywiście te zwierzęta też mają pewną swoją rolę w tej książce. Ma tu swoją rolę przypadek, słowo posłyszane nie tam, gdzie się powinno, nie w tym czasie, kiedy się powinno. Ogólnie jest to naprawdę zlepek takiej postaci z małego miasteczka, z koła, z którego zresztą wywodzi się nasz Jakub Małecki. No i w tym kole źle się zadziało. Zaczyna się taki splot okoliczności tworzyć, że wiadomo, że będzie tylko coraz to gorzej. Książkę czyta się niezwykle szybko, niezwykle głęboko, jak zwykle nie sposób się nie przywiązać do tych bohaterów. No i oczywiście nic Wam już o fabule zdradzić nie mogę. Powiem Wam tylko, że jak zwykle piękne były cytaty, piękne były myśli, piękne były zdania. I na przykład, słuchajcie, najpiękniejsza scena dla mnie w tej książce rozgrywa się na stronie 125. Nie powiem Wam jaka, jeśli ktoś z Was ma tę książkę w swojej biblioteczce, przeczytał, może sobie sprawdzić. Jeśli nie ma i zacznie czytać, no to zobaczycie, co na tej stronie 125 tak strasznie niezwykle mnie dotknęło i urzekło. Także przejdę już do podsumowania książki. Kochani, Sąsiednie kolory to znowu powieść nie dla wszystkich. To jest literatura piękna, która no praktycznie w każdej swojej odsłonie spod pióra tego pisarza można powiedzieć, że jest smutna, jest trudna, jest przygnębiająca. Daje odrobinę nadziei, daje pociechę tym, którym też się ciężko żyje. Jest to książka, która dla mnie jest bardzo taka tożsama, podobna do poprzednich jego powieści. Różni się tylko ten korowód na tle ich wszystkich, jak dla mnie. Jest to książka, tak jak powiedziałam, troszeczkę z tajemniczą śmiercią, a więc z wątkiem kryminalnym, ale też z takim gonieniem za sprawiedliwością, za chęcią ukarania winnych. To jest też książka z elementami grozy, bo mamy tutaj na przykład, słuchajcie, dziewczynki chodzące w nocy po lesie, czy też pudełko z obciętymi palcami, więc jak widzicie, nie zabraknie tu trochę takiego właśnie nastroju horrorowego nawet. I znowu jest tu za dużo przeżyć, za dużo emocji, uczuć jak na jedną osobę. Te postaci tutaj są tragiczne, są dramatyczne, ich życie przypomina taki no jakby ciężki wór, który ciągle, słuchajcie, noszą na swoich plecach, jak taki garb, z którego nie mogą się podźwignąć. Ci ludzie tutaj są przytłoczeni. No dramatyzm, dramatyzm i jeszcze raz dramatyzm postaci. Słuchajcie, dla mnie już po poprzednich książkach w Zawsze jest tak, że po prostu Jakub Małecki będzie pisarzem, który nie pisze w stylu, nie wiem, hollywoodzkich filmów, tak, komedii. On nie pisze nam ciesz się chwilą albo jak się masz, mam się świetnie, co u ciebie. To są ludzie, którzy jakby pokazują nam swoje wnętrze na zewnątrz, a raczej Jakub Małecki pokazuje nam bolączki ludzi, czyli te ich najgorsze jakieś sekrety, tak, ich cierpienia wewnętrzne, które dźwigają w sobie, ale dzięki temu, że pisarz nam opisuje ich życie, to my do tego wnętrza docieramy. I oczywiście no, dla wielu ludzi z zewnątrz, tak, to będą ludzie, o których niczego więcej nie wiemy, ale właśnie Jakub Małecki pisze w ten sposób, że jego postaci dosłownie są rozbierane na czynniki pierwsze. Tu jest zawsze psychologia, tu jest dużo niesamowitej empatii, wrażliwości, czasem może nadwrażliwości. I to się fajnie czyta, myślę, osobom, które są podobne chyba w osobowości i w takiej filozofii myślenia do pisarza. Ja myślę, że no to jest niemożliwe, aby te postaci nie miały w sobie nic z Jakuba Małeckiego. To nie jest możliwe, aby człowiek napisał książkę w takim stylu, jeśli chociaż trochę tych przemyśleń nie ma podobnych, jeśli trochę przede wszystkim nie potrafi wyczuwać ludzi. Tutaj, słuchajcie, pisarz nie jest psychologiem, ale jak dla mnie pisze on właśnie te książki w taki sposób, jakby był niesamowicie dobrym psychologiem i psychiatrą. To jest wrażliwa dusza, to na pewno, i przepiękny człowiek. I ja właśnie bardzo z wieloma postaciami z tych książek się utożsamiam. To są osoby dla mnie bliskie, które ja rozumiem, które mam ochotę przytulić i powiedzieć, jak dobrze, że ja nie jestem sama na tym świecie, że są ludzie, którzy też tak myślą. Bo oczywiście to są zmyślone historie, ale jak sami zobaczycie, myślę, że każdy czytając je nie weźmie tego, że to jest właśnie niemożliwe, nierealne, nieżyciowe. To są życiowe rzeczy, tylko chodzi o to, że my po prostu jesteśmy raczej takimi zamkniętymi w sobie ludźmi, którzy no nie pokazują, wiecie, na zewnątrz tego wszystkiego, co mają w środku. Ale myślę, że czytając właśnie te książki, ludzie, którzy nie czują się zbyt dobrze, słuchajcie, na przykład w tych czasach, w których żyją, którzy gdzieś tam czują się troszeczkę inni, którzy na inne rzeczy zwracają uwagę, tak? Inne rzeczy są dla nich na pierwszym miejscu. Myślę, że te osoby, i w tym właśnie ja, znajdą bardzo dużo przyjemności z czytania takich książek, ponieważ czują, jakby przebywali ze swoimi przyjaciółmi. I mi się wydaje, że jeżeli pan Jakub Małecki jest chociaż troszeczkę podobny w prawdziwym życiu do tego, w jaki sposób pisze, to ja na pewno mogłabym się z kimś takim zaprzyjaźnić. Jest mi on bardzo bliski w tym swoim pisaniu i jego postaci też nie są dla mnie takimi po prostu zwykłymi papierowymi, wiecie, wymyślonymi tworami, o których można zapomnieć, zgiąć kartkę, zmiąć, wrzucić do kosza. Nie.
Z każdej z tych książek ja do dzisiaj pamiętam uczucia, jakie mi towarzyszyły i jak bardzo one bliskie mi były. To są właśnie książki, które ja mogę nazwać spokojnie, że gdybym miała kiedyś zbierać i kolekcjonować, to taką kolekcję właśnie dzieł Jakuba Małeckiego mogłabym mieć, bo to są książki, które jak dla mnie są moimi przyjaciółmi i o których ja tak szybko nie zapomniałam i na pewno nie zapomnę. No i kochani, nie ma sensu już zbyt długo mówić, bo ten filmik znowu będzie duży. Widzę, że mówię już 10 minut, także spokojnie, jeśli chodzi o te wszystkie książki, to zaraz się dowiecie, jakie jeszcze tytuły są już za mną i jakie główne tematy, dosłownie w jednym, dwóch zdaniach zareklamuję Wam, polecę każdą z nich, natomiast tutaj sąsiednie kolory opisałam troszeczkę szerzej, no bo głównie temu właśnie vlogowi poświęcam treść tej książki i korowodu. No a o korowodzie, jak wiecie, niezbyt wiele Wam zdradziłam, ale myślę, że w przypadku tamtej książki to właśnie nie powinno się żadnych recenzji oglądać, słuchać i trzeba po prostu po tę książkę sięgnąć. Więc dla mnie w tym rankingu rzeczywiście korowód byłby na ostatnim miejscu. Co by było na pierwszym, nie jestem w stanie powiedzieć. Zaraz zobaczycie tylko, jak bardzo dużo książek mi się jego podobało. I ta przez to, że też teraz no najświeższa, no to mogę powiedzieć, że wyrwę w sercu mam ogromną, że myślę zarówno o takiej szalonej Leokadii, myślę o tym właśnie, o tej rodzinie tego stolarza, myślę o tych dziewczynkach, myślę o tym olbrzymie, który ruszył dalej i myślę o tych ludziach, którzy tutaj potracili życie, można powiedzieć, z własnego wyboru, bo nie udźwignęli go. Także no niesamowita naprawdę książka i znowu ogrom, ogrom przemyśleń, ogrom jakichś takich, wiecie, rozmyślań, refleksji nad życiem. I mimo wszystko, mimo tego całego bólu, wiecie, to i tak przebija jakieś piękno z tych książek, że oczywiście no, życie jest samo w sobie wartością, ale wiecie, to mi się wydaje, że trzeba być chociaż odrobinę wrażliwym człowiekiem, żeby te książki wam sprawiły przyjemność. Także pewnie są i zwolennicy, i przeciwnicy. No ja kocham książki Jakuba Małeckiego i nadal jest jednym z moich ulubionych pisarzy, oczywiście na przykład obok takiej pani jak Joanna Bator. No i oczywiście jeszcze tradycyjnie dwa cytaty z książki, abyście mogli troszeczkę poznać, w jakim stylu pisze właśnie pan Jakub Małecki. Posłuchajcie wypowiedzi tutaj, jeśli chodzi o ojca tego Krystiana, Iwo, jak go pisarz widzi. Kiedyś był miłośnikiem robienia, tak jak wszyscy. Wstawał rano i robił, robił, robił. Bez robienia czuł się niepewnie. I tam jest troszeczkę opisu innego i później, w sensie jak to jest dzisiaj. Ponieważ nie miał ze światem żadnej relacji, świat nie mógł mu już nic zrobić. I mamy, kochani, też wypowiedź: być może nie da się być ojcem bardziej lub mniej. Pół ojca i ćwierć ojca to jest żaden ojciec. I to są takie, słuchajcie, naprawdę dogłębne myśli. Tutaj jeszcze jedno przyszło mi do głowy wniosek, że ci ludzie niby żyją, ale co to za życie, słuchajcie. Tu często jest ucieczka w coś innego, ucieczka w pszczoły właśnie, ucieczka w stolarkę, Ucieczka w swoje myśli, ucieczka w głęboki fotel i tylko gapienie się przez okno. Tu ludzie naprawdę uciekają, żeby nie przeżywać tego wszystkiego w środku, ale przez to, że uciekają w jakieś tylko typowo zewnętrzne czynności, to niestety to wnętrze ciągle za nimi goni, ciągle ich dopada i ciągle są więźniami samych siebie. I myślę, że to jest chyba domena pasująca do wszystkich powieści Jakuba Małeckiego. A jakie jest Wasze zdanie na ten temat? Czekam na Wasze komentarze i jeszcze raz serdecznie pozdrawiam.